To wstańcie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Bardzo serdecznie witam tych, którzy tutaj w Kościele, rodziców chrzestnych naszego nowego chrześcijanina, ale także tych, którzy oglądają nas przez transmisję w ten sposób, będąc świadkami tego pięknego wydarzenia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Najpierw skieruję pytanie do rodziców. Wprawdzie odpowiedź będzie znana wszystkim, ale przywołamy w ten sposób także i patrona naszego bohatera. Drodzy rodzice, jakie imię wybraliście dla swojego dziecka?
Bartosz.
O co prosicie Kościół Boży dla Bartosza?
O chrzest święty.
Prosząc o chrzest, przyjmujecie na siebie obowiązek wychowania Bartosza w wierze, aby zachowując Boże przykazania miłował Boga i bliźniego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Pytam rodziców, czy jesteście świadomi tego obowiązku?
Jesteśmy.
A teraz pytanie do chrzestnych. A wy, drodzy chrzestni, czy jesteście gotowi pomagać rodzicom tego dziecka w wypełnianiu ich obowiązku? Bartoszu, wspólnota chrześcijańska przyjmuje cię z wielką radością. W imieniu tej wspólnoty znaczę cię znakiem krzyża. Po mnie wy, rodzice i chrzestni, naznaczcie wasze dziecko znakiem Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. I tak samo rodzice i chrzestni. Ponieważ wiara rodzi się ze słuchania, dlatego posłuchajmy krótkiego fragmentu Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus zbliżył się do 11 uczniów i przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy na chwilkę. Wszystkie sakramenty, które udzielane są w Kościele, zakładają u przyjmującego wiarę. W przypadku naszego bohatera, no trudno podejrzewać, że on w ogóle wie, co się teraz dzieje. Chociaż rozgląda się bardzo ciekawie i nawet wydaje głos.
Nie jest to więc jeszcze jego wiara, ale jest to wiara rodziców, rodziców chrzestnych i całego środowiska, w którym będzie wzrastał, więc dziadków, wszystkich krewnych, którzy będą mu swoim życiem, swoim słowem, swoimi wyborami wskazywać na Jezusa, po to, żeby On kiedyś w przyszłości nie wypomniał nam, że żeśmy dzisiaj zrobili coś wbrew Jego woli, ale żeby potwierdził tę decyzję, którą dzisiaj podejmują w Jego imieniu rodzice i chrzestni i sam osobiście wybrał Chrystusa jako Pana i Zbawiciela. Może to stać się na przykład przy okazji przyjęcia sakramentu bierzmowania, ale także w każdej innej życiowej sytuacji, w której Bartosz będzie. A zatem modlimy się za niego przede wszystkim, ale także właśnie za rodziców, za rodziców chrzestnych, za wszystkich, z którymi będzie on żył, wzrastał, których wiarę i wybory będzie obserwował, po to, żeby mógł w nich odnaleźć Pana Boga i mógł powiedzieć: chcę takiego Boga, jakiego widzę właśnie w życiu i wyborach moich najbliższych. Dlatego teraz powstańmy i prośmy naszego Pana Jezusa Chrystusa o miłosierdzie dla tego dziecka, które ma dostąpić łaski Chrztu Świętego, dla jego rodziców, chrzestnych i wszystkich ochrzczonych. Prosimy Cię, abyś Bartosza mocą tajemnicy Twojej śmierci i zmartwychwstania przez Chrzest Święty odrodził i włączył do Kościoła. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś przez chrzest i bierzmowanie uczynił go wiernym uczniem i świadkiem Twojej Ewangelii. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy, abyś przez świętość życia doprowadził go do radości Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy, abyś jego rodzinę zachował na zawsze w Twojej miłości. Ciebie prosimy. I prosimy, abyś w nas wszystkich odnowił łaskę Chrztu Świętego. Ciebie prosimy. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Święci Piotrze i Pawle, módlcie się za nami. Wszyscy święci, święte Boże, módlcie się za nami. Teraz nastąpi modlitwa egzorcyzmu, której towarzyszyć będzie także włożenie ręki. Wszechmogący wieczny Boże, Ty posłałeś na świat swojego Syna, aby oddalił od nas moc szatana, ducha nieprawości, a człowieka wyrwanego z ciemności przeniósł do przedziwnego królestwa Twojej światłości. Pokornie Cię błagamy, abyś to dziecko uwolnił od grzechu pierworodnego, uczynił je swoją świątynią i mieszkaniem Ducha Świętego przez Chrystusa Pana naszego.
Niech Cię broni moc Chrystusa Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieków. Módlmy się, aby Bóg Wszechmogący obdarzył to dziecko nowym życiem z wody i Ducha Świętego przez tajemnicę tej poświęconej wody. Racz udzielić duchowego odrodzenia Twojemu słudze Bartoszowi, którego we wierze Kościoła wezwałeś do chrztu, aby otrzymał życie wieczne przez Chrystusa Pana naszego. Ta woda została poświęcona w Wigilię Paschalną, w tę noc Zmartwychwstania Pańskiego. Teraz skieruję pytanie do przede wszystkim rodziców i chrzestnych, ale także wszystkich, którzy przez transmisję ochrzczeni będą mogli odnowić swoje przymierze chrztu. Będę pytał o naszą wiarę, a jest to wiara Kościoła, w której Bartosz za chwilkę otrzyma chrzest. A zatem pytam, czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych?
Wyrzekamy się.
Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, by was grzech nie opanował? Wyrzekamy.
Wyrzekamy się.
Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? Wyrzekamy.
Wyrzekamy się.
Teraz pytam o wiarę. Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Wierzymy. Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego, a naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne?
Wierzymy.
Taka jest nasza wiara. Taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen. I ostatnie pytanie. Czy chcecie, aby Bartosz otrzymał chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy?
Chcemy.
No to teraz najważniejszy moment chrztu.
Bartoszu, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. To poprosimy, żeby tata teraz wysoko podniósł Bartosza, a my tutaj obecni i ci, którzy uczestniczą w transmisji, niech go przywitamy oklaskami w kościele. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Teraz nastąpi namaszczenie olejem krzyżma. Tego oleju używa się podczas sakramentów, udzielania sakramentów, które przyjmuje się wraz w życiu, to jest chrzest, bierzmowanie, a w przypadku mężczyzny, co jest niewykluczone, także przyjmowania święceń kapłańskich. Bóg Wszechmogący, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który Cię uwolnił od grzechu i odrodził z wody i Ducha Świętego, On sam namaszcza Ciebie krzyżmem zbawienia, abyś włączony do ludu Bożego wytrwał w jedności z Chrystusem, kapłanem, prorokiem i królem na życie wieczne. Amen. Teraz poprosimy, żeby mama chrzestna, Kinga, ubrała swojego chrześniaka w białą symboliczną szatę. Bartoszu, stałeś się nowym stworzeniem i przyoblekłeś Chrystusa, dlatego otrzymujesz białą szatę. Niech twoi bliscy słowem i przykładem pomagają ci zachować godność dziecka Bożego nieskalaną aż po życie wieczne. Teraz poprosimy Ojca Chrzestnego, żeby od paschału zapalił świecę chrzcielną. Przyjmijcie światło Chrystusa. Podtrzymywanie tego światła powierza się wam, rodzice i chrzestni, aby wasze dziecko oświecone przez Chrystusa postępowało zawsze jak dziecko światłości, a trwając w wierze, mogło wyjść na spotkanie przychodzącego Pana razem z wszystkimi świętymi w niebie.
Teraz w intencji Bartosza i w jego imieniu wszyscy módlmy się, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. W ważnych i podniosłych okolicznościach życia swoich wiernych Kościół udziela specjalnego błogosławieństwa. Niech modlitwa, którą za chwilkę usłyszymy, stanowić będzie treść pierwszych życzeń, które z radością kierujemy pod adresem rodziców chrzestnych i całej rodziny, a naszą wspólną życzliwość potwierdźmy naszym amen, czyli niech się tak stanie. Pan z wami i z duchem Twoim. Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Pan Bóg Wszechmogący, który przez narodzenie swojego Syna w czasie napełnił cały świat weselem, niechaj błogosławi temu nowo ochrzczonemu dziecku, aby osiągnęło pełne podobieństwo do Chrystusa. Amen. Pan Bóg Wszechmogący, dawca życia doczesnego i wiecznego, niech błogosławi rodzicom tego dziecka i tak jak teraz dziękują mu za otrzymane potomstwo, niech zawsze trwają w dziękczynieniu razem ze swoim dzieckiem. Amen. Pan Bóg Wszechmogący, który nas odrodził z wody i z Ducha Świętego na życie wieczne, niechaj udzieli obfitego błogosławieństwa swoim wiernym, aby zawsze i wszędzie trwali we wspólnocie ludu Bożego. Niechaj też wszystkich tu obecnych obdarzy swoim pokojem. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. I jeszcze pobłogosławimy pamiątkę, która jest związana właśnie z tą uroczystością. Panie, Twoje słowo uświęca wszystko. Ześlij swoje błogosławieństwo na te oznaki religijne, aby wszyscy, którzy z wiarą będą się nimi posługiwali, przywołując Twojego imienia, zasłużyli na życie wieczne. Przez Chrystusa Pana naszego.
No dziękuję Wam za to, że w tych trudnych okolicznościach jednak słuszną decyzję podjęliście, żeby w tych warunkach takich może trochę ograniczonych w ilości osób, ale transmisja nas poszerzyła, ochrzcić Bartosza, bo myślę, że to jest najważniejsze. Także oby inni poszli za tym ciosem też, bo jak widzimy, jest to możliwe. Życzę, żeby Bartosz był waszą chlubą, wzrastał w mądrości, w łasce u Boga i u ludzi. I pewnie teraz wam i waszym bliskim, którzy tam są, smacznego obiadu.
Bóg zapłać.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wieki wieków.